Stajesz dwa kroki od ściany, opierasz się głową o ścianę i trzymasz krzesło i musisz się wyprostować. Co? Stajesz dwa kroki od ściany. Opierasz głową o ścianę, trzymasz krzesło i musisz się wyprostować. Co jest w tym ciężkiego? Idę po krzesło. Serio. Dobra, no nie odkleiłem taśmy od malowania, a mogę teraz odkleić. O kurwa, ściana się porysowała. Dobra, chuj w to. <clears throat> Dwa kroki od ściany, tak? Dobra, to tu staję, trzymam krzesło i co mam zrobić? Oprzeć się głową od ściany i się wyprostować? No to zrobiłem. No co jest? Dobrze to zrobiłem, czy nie? W pół się zegnij, a mam tak stanąć i się w pół zgiąć, tak? Tak i się wyprostować. O kurwa. <laughs> Coś czuję, że to nie będzie ten. Nie będzie proste. Dobra, tak? Trzymać krzesło i teraz mam się wyprostować, tak? No to zrobiłem. Co jest w tym ciężkiego? Krzesło pod brzuchem? I teraz mam się wyprostować? No to proszę. Razem z krzesłem jakbyś chciał je bokiem obrócić. Krzesło do klaty, no ale mamy krzesło ten przy klacie. No czekajcie, zobaczmy poradnik na YouTubie. Jak to się nazywa? Krzesło challenge?
Czemu krzesło napisałem? Okej.
Witajcie w poszukiwaczu, w którym jak zawsze mam dla was trzy filmiki, które podbiją się wyzwanie trzeba stanąć naprzeciwko ściany, odsunąć się od niej na 3 stopy, pochylić się nad krzesłem tak, aby twoje ciało było pod kątem 90 stopni, następnie oprzeć głowę o ścianę, unieść krzesło do klatki piersiowej, cały czas trzymając głowę przy ścianie. Koniec wyzwania to wyprostowanie się razem z meblem. Brzmi skomplikowanie, wygląda banalnie i pewnie zapytacie, gdzie to wyzwanie. No a z tą czynnością nie radzą sobie mężczyźni.
Now, Gavin is bigger than Hannah, so he should be able to do this.
Od wielkich pakerów,
And stand up.
zwykłych gości, przez tych w dziwnej piżamie, po tych, co mają kanał na YouTubie. On się... Nie dam rady. Faceci nie dają rady, w przeciwieństwie do kobiet, które jak widać dobrze sobie radzą. Ale dlaczego tak jest? Wyzwanie stało się tak popularne, że na to pytanie odpowiedzieli amerykańscy naukowcy. Jeden z nich, dr Jeremy Johnson, rozpisał to na swoim blogu. Twierdzi, że ma to związek z grawitacją i środkiem ciężkości, który u mężczyzn jest położony wyżej niż u kobiet, stąd problem z uniesieniem krzesła. Drugą
Kurwa, ja to zrobię ten. Przynajmniej już wiem, jak to zrobić. Na 3 stopy trzeba. Raz, dwa, trzy. Dobra. Czekajcie, muszę złapać krzesło tutaj. <laughs> Dam radę. Muszę się tylko skupić. Dałem radę. Łatwo dla wuja. Dałem radę czy nie? <coughs> Dałeś, ale oszukałeś. Kurwa, oszukałem to ci starego, kurwa, frajerze.